Nie ma chyba nic cenniejszego niż zdrowie. Z pewnością nie ma nic cenniejszego niż zdrowie i gmina Kamieńsk też stara się zrobić wszystko, aby tym mieszkańcom zapewnić jak najlepsze warunki medyczne. Dlatego zakupiono między innymi sprzęt U S G. Jaki był koszt zakupu tego sprzętu?
Tak, tu jest, to jest nowy sprzęt, który właściwie jesteśmy na etapie zakupu, mamy już zagwarantowane środki finansowe na niego. Kwestia ściągnięcia go to jest, to są kwestie najbliższych dwóch, powiedzmy, tygodni. I koszt zakupu takiego nowoczesnego, bardzo zaawansowanego technologicznie aparatu U S G z wieloma możliwościami to dla nas jest kwota sto trzydzieści tysięcy złotych.
I fundusze pochodzą z budżetu gminy.
Fundusze są jakby tutaj mieszane. Główna, główny kwota sto tysięcy złotych jest przeznaczona przez gminę i Radę Miejską z naszych funduszy gminnych, natomiast pozostałe trzydzieści tysięcy to jest sponsor, który dołożył się do tego zakupu oraz środki wypracowane przez przychodnie.
Jak ważny jest zakup takiego sprzętu dla ośrodka?
Myślę, że jest to rzecz bardzo ważna, bo to skraca drogę diagnostyczną właściwie. Jeżeli jest potrzebne U S G, a ono będzie mogło być wykonywane w wielu różnych dziedzinach, to nie trzeba kierować pacjenta do specjalistycznej przychodni, nie trzeba czekać tam w kolejce, nie trzeba czekać później na opis tego U S G. W tej chwili posiadamy lekarzy, którzy, których żeśmy pozyskali, którzy potrafią ten sprzęt bardzo dobrze obsługiwać i jednocześnie leczą osoby, także tutaj nie będzie jakby tego czasu marnowanego na to, żeby wykonać U S G, dowiedzieć, czekać w kolejce na, na badanie, czekać na opis badania. Lekarz, jeżeli będzie widział taką potrzebę wykonania takiego badania, będzie robił ją na bieżąco. Także tutaj myślę, że to jest idealna sytuacja, która by usprawniła cały proces leczenia i diagnozowania osób.